Siema, a dzisiaj ocenimy, e, ile jest warty mój ekwipunek w Standoff dwa. I zaczniemy sobie e, od e, tych najmniej wartych skinów. I tutaj mam takie e, skiny jak Carbon, który jest warty e, takie osiemnaście, dziewiętnaście. No spokojnie takie osiemnaście, dziewiętnaście warty jest. E, jakieś e, ten jakiś camo dziesięć, Big Ace z pięć, wszystko większość jest ze StatTrakiem. No i to wszystko jest warte pięćdziesiąt golda. Czy dużo, czy mało, nie wiem. Według mnie tak średnio. pięćdziesiąt golda. E, dalej lecimy sobie w, w Epic. I tutaj mamy takie skiny jak e, Steam Beast jakiś, który jest warty takie dziesięć, go, dziesięć, dziewięć, dziesięć golda z StatTrakiem. E, M cztery A jeden ze Satra, e, nie, M cztery A jeden Sour, e, dwa golda, e, A W P Kings też dwa golda, takie dwa, trzy. E, Fenefal, Tactical jakiś za dwanaście. E, Famas, Angel, też wszystko to jest ten, większość to jest z StatTrakiem, szesnaście, no i tu jakiś Parrot, V B. Um, dobra, to lecimy dalej. E, no i tutaj legendarny trzydzieści, sto pięćdziesiąt golda, ten jest warty takie sto golda. Jeszcze na nim mam e, takie te, to moje są tak warte trochę więcej, no tak, no ale zaliczam tą poważną cenę. I one razem są, one razem są warte dwieście trzydzieści dwa golda. A mój cały ekwipunek, was pewnie zastanawia, ile to moje E Q e, jest warte. I moje E Q jest warte, uwaga, uwaga. Czekajcie.
It's Oji Remix.
Tak sobie zapisałem. pięć, trzysta pięćdziesiąt dziewięć golda. trzysta pięćdziesiąt dziewięć golda. Tyle jest warty mój ekwipunek w Standoff dwa. E, jeśli chcecie takie podobne odcinki Standoffa, to zostawcie łapkę w górę. Ja się z wami żegnam. Na razie, cześć.